Hej siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w jedenastym odcinku naszej przygody z N B A dwa K dwadzieścia MyCareer. Tak więc zaczniemy <laughs> sobie oczywiście od zupgrade'owania naszego bohatera. No i mam tutaj troszeczkę monet, mam niecałe dwanaście tysięcy, tak więc zgadzam się z mm, użytkownikiem Górny Śląsk, który tam w po-, poprzednich, e, odcinkach napisał, że szkoda, że taki duży chłop jak nasz A A Train jeszcze nie potrafi wsadzać. Tak więc standing dunk zupgrade'ujemy mu gdzieś do sześćdziesiątki, za co wydamy aż siedem tysięcy monet. No ale mm, teraz już będzie mógł nasz bohater, myślę, spokojnie wsadzać piłkę do kosza, mm, stojąc po prostu pod koszem. No i myślę, że też trzeba zupgrade'ować troszeczkę defense nasz, chociaż jeszcze bym tutaj poszedł w rzuty osobiste. W końcu dużo ich oddajemy, już będzie siedemdziesiąt post fade, może jeszcze nie, ale midrange shot chciałbym zupgrade'ować i może jeszcze trójki, jak wystarczy mi wystarczy. Dobra, no i chyba tak to zrobimy. I overall już będzie dzi-, osiemdziesiąt. A więc tak wygląda nasz bohater, czyli zupgrade'owane dunki, troszkę rzuty. No i w sumie tyle. Dobra. Badge, tutaj nic chyba nowego nie ma. A nie, mamy shooting oraz, e, defense. Tak więc, e, dobra, czyli standardowo dajcie mi chwilę, ja się tutaj zastanowię. No okej, a więc pójdę tutaj w Tireless Shooter, czyli, mm, e, gdy jesteśmy zmęczeni, znaczy redukuje się nam, e, minus tutaj do rzutów je-, wtedy, kiedy jesteśmy zmęczeni, nie? Czyli dobra, to zatwierdzamy. No i jeszcze jeden defensowy badge. No a tutaj tym razem pójdę w Rebound Chaser, czyli to jest taki buścik do, mm, zbiórek. Dobra, zatwierdzamy, czyli teraz wszystkie badge już mamy, czyli jeden finishing, e, trzy shooting, jeden playmaking i trzy, e, defense. A więc z tak zupgrade'owanym bohaterem myślę, że możemy już przejść do kolejnego spotkania, więc zobaczmy, jak to w tym momencie wygląda, czyli u nas sześć cztery i zagramy z Golden State Warriors. Oni w tym momencie są na miejscu trzecim w naszej konferencji. No i sprawdźmy, czyli więcej punktów rzucają, mniej zbiórek, czyli tutaj będę mógł kilka zbiórek złapać, myślę. Więcej asyst mają, dużo więcej przechwytów, prawie dwa razy więcej, no i mniej więcej tyle samo zbiórek. No dobra, to będzie ciekawy mecz, tak więc zaczynamy.
Absolutely. Hey, big game tonight. How you feeling?
Feeling great.
Good, because this one's on national T V and you gotta crush it.
Shouldn't you be telling me it's just another game? <laughs>
Oh, no, that's the coach's job. My job is to tell it like it is.
Hey, Rook, big game, man. Don't let it get to you.
Yeah, got you.
And this is a showcase.
A showcase for what?
For you. You play well tonight and you dominate the news cycle. That's where you win awards, Che. That's when you get better deals. You build up your profile.
Wow, I appreciate that. But you know what? I'm gonna just play my game. I don't want to get other stuff get in my head. And
Hey, hey, you do you. I'm just here to tell you about the P R ramifications. Oh, <laughs> I gotta take this. Just think about what I said, okay?
yeah, I got you. Appreciate it.
Hey, absolutely. I'm on my way.
Coach, what up, man? What's up?
It's the two K Sports pregame show.
And right here, it's the N B A on two K. Tonight, we'll see the Golden State Warriors against the Lakers in Los Angeles. Los Angeles comes into this one after the win against the Suns in Phoenix. That game was a dominant performance. Always nice to win one going away, but it's just one game, and they'll be ready to go tonight.
Okej, a więc mieliśmy, e, dostaliśmy informację przed meczem, że to jest bardzo, e, mocne spotkanie, bardzo ważny występ dla naszego bohatera, ponieważ, e, będzie miał szansę na pokazanie się, oczywiście na zbudowanie swojego profilu, na możliwy jakiś lepszy deal. Zaczynamy oczywiście na ławeczce, cały czas czekamy na Anthony'ego Davisa, aż wróci, no i wtedy z czterema centrami zobaczymy, jak będzie wyglądało życie w Los Angeles Lakers i sprawdźmy sobie, kiedy wejdziemy na parkiet. Wejdziemy na pewno w pierwszej kwarcie. Jest remisowo dwanaście dwanaście, jesteśmy w bonusie pięć dwadzieścia trzy do końca. No i pierwsza akcja kompletnie niepilnowany, dobrze, nie było wsadu, ale są punkty.
Shots. He doesn't necessarily beat you with tremendous athleticism, but it's his skill that sets him
Dobra, mamy piłeczkę, troszkę się tutaj zabawimy. Myślę, że zrobimy tutaj fade away, uwaga, ależ in and out, szkoda.
Yeah, but his defenders keep forgetting to box
Dobra, tutaj mamy dobrą akcję, bo znowu pozostawiony pod koszem, no i łatwy layupik, kolejne punkty. Dobra, jest pierwsza zbióreczka na koncie, mamy fast break, tam dobrze biegnie Caruso, do niego właśnie zagranie, Caruso daje asystę, oh yeah.
a little bit out of rhythm.
Kolejny fast break i znowu nie ma, nie ma wsadu. A trzymam odpowiedni guzik od tego, ale nieważne, kolejne punkty na koncie, sześć i sześćdziesiąt procent skuteczności. I mamy ostatnie dziesięć sekund pierwszej kwarty, zobaczmy, co wymyśli D'Angelo Russell. Ależ ładnie uciekł, jeszcze perfect release, są punkty, tak więc kończymy pierwszą kwartę, a podam tam Murrayowi.
Listen, we know he's a sure first point guard, and when D'Angelo Russell has
Oj, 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 jeszcze strata, nie, nie było straty, dobrze. dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery, tak kończymy pierwszą kwartę. Ależ pięknie tutaj się uwolniłem, może nie wyszła zasłona, ale są punkty. Jak na razie wszystkie tak samo spod kosza z layupów.
The sign and trade to the Warriors.
I zaraz na początku, e, tej drugiej kwarty zszedłem z parkietu. Tak więc szybko sobie zobaczmy, kiedy na nim się pojawia z powrotem. Mam nadzieję, że w drugiej kwarcie tak jest. E, przegrywamy sześcioma punktami i niecałe pięć minut do końca, e, pierwszej połowy.
The one.
the Showtime Lakers.
Dobra, kolejna zbiórka, czwarta już na koncie. Tam jest Caldwell Pope. Do niego zagranie, dawaj, dawaj Caldwell. Albo podaj.
Extend this lead.
Cholera.
Tough night for him.
Tylko rzuty osobiste. Ależ piękna zasłona na mnie. Uwaga, znowu layupem pod koszem. Pięć razy tak samo i już dziesięć punktów, siedemdziesiąt jeden procent skuteczności. I jest piąta zbiórka. Lecimy. Caldwell Pope. Rzucaj. Oddał piłkę. Pod koszem layup. Szósty. Oh yeah. Dobra, mam piłkę. Zobaczmy, co wyniknie z tej akcji. Nie zbyt wiele, ale piłka do Cousinsa. Cousins? Nie ma, ale jest zbiórka ofensywna. Uwaga, dobitka. Zablokowany! Ale jeszcze nasza piła. No i ostatnie dziesięć sekund pierwszej połowy. Przegrywamy w tym momencie dwoma punktami. No i zobaczmy, D'Angelo pewnie sam będzie oddawał rzut. A i nie zdążyłem tam z pomocą, ale niecelnie. I przegrywamy tylko dwoma punktami. W momencie, w którym wszedłem w drugiej połowie, przegrywaliśmy sześcioma, tak więc jest dobrze. No i nasze statystyki po pierwszej połowie. B plus ocena, sześćdziesiąt siedem procent skuteczności na plus siedem, dwanaście punktów, sześć zbiórek, jedna asysta. I po raz kolejny jesteśmy na parkiecie, przegrywamy czterema punktami, trzecia kwarta, pięć czterdzieści do końca. Jest siódma już zbiórka, jeszcze troszkę będzie double-double, tam Bradley dobrze wygląda, Bradley z layupem, no i w końcu jest druga asysta. Ósma już zbióreczka, tam LeBron dobrze biegnie, LeBron sam, z faulem, aj! Pięknie, dziewiąta zbióreczka już na koncie, tam jest LeBron, ale do Kuzmy zagranie, LeBron James, trójeczka, perfect, oh yeah! Remisowo, po siedemdziesiąt pięć punktów. Dobra, LeBron mi zaufał z faulem, dobra, pierwsze rzuty osobiste. No zazwyczaj rzucam dużo więcej osobistych, ale teraz też będą ważne dwa punkty. Dwa rzuty, perfect release. osiemdziesiąt osiem procent mamy w tym sezonie rzutów osobistych. Jak na razie stuwa w tym.
Like, think about how much the game has changed.
I drugi perfect release. czternaście punktów na koncie. Dobra, zdobyłem dziesiątą zbiórkę, a więc jest double-double. Proszę o piłę, chociaż tutaj Bradley też był niepilnowany. Zasłona. Dobra, mamy Bradley'a teraz, tak więc proszę o piłę. W pomalowanym i ze zwodem, pyk, pięknie, oh yeah.
How about that?
Jedenasta zbiórka i bardzo dobry defense na Currym. Do Bradley'a, a nie to Rondo. Rondo zablokowany, LeBron zbiera. Chociaż tyle, ale znowu, no nie chcą wchodzić te asysty w tym spotkaniu. No i w ostatniej akcji w trzeciej kwarcie prowadzimy trzema punktami. Tutaj trzeba blisko trzymać Sefa. E, o co ty gadasz? Dobrze broniłem Russella, ale i tak zdobył e, trójkę punkty przez moje ręce. No cóż, nic więcej nie mogłem zrobić. Tak więc e, po trzech kwartach remisowo po osiemdziesiąt cztery punkty. Ależ tutaj porobiłem. Tak jest, znalazłem się przed Greenem. E, celne podanie, no i bezproblemowe punkty. Dwunasta zbióreczka. Czy będzie asysta? Kto tam dobrze biegnie? Rondo? A i strata. <clears throat> A tak to był mój blok. No i zobaczmy to jeszcze raz. Zobaczmy ten blok, jak to się wydarzyło. Uwaga, wyskakuję. Najwyżej wyskoczyłem, tak jest. I tutaj lewą ręką. Pyk, zablokowany. Green. Dawaj, proszę tutaj o podanko. Tak jest. Pod koszem, ale nie trafia, nie trafiłem. Cauley Stein dobrze mnie tutaj przyblokował. Dawaj piłę. Tutaj kompletnie opuszczony. Cauley Stein znowu dobra defensywa, ależ mnie tutaj gniecie pod koszem. Dobra, teraz już na pewno będą punkty, też nie! Cauley Stein. Cóż to jest za obrońca? Wystarczy, że on po prostu jest. A Damian nie trafia raz za razem. Dobra, teraz już będą punkty. Oh yeah, dwadzieścia na koncie. No troszkę spadła skuteczność do pięćdziesięciu sześciu procent, ale nieważne. dwadzieścia punktów, trzynaście as-, trzynaście zbiórek to jest naprawdę solidny występ. Prowadzimy czterema punktami i niecałe trzy minuty do końca. Player of the game A A Train. Oh my god. Po raz pierwszy w karierze jestem graczem meczu, jeśli oczywiście nasza drużyna wygra.
To get it and just
A więc były asysty, by jest sporo punktów, jest sporo zbiórek.
and boy, has the big fella delivered.
No, elegancko się ogląda takie powtórki.
He has just down low.
Tutaj na Russellu, bardzo dobra akcja.
Ależ znakomita zasłona na rondzie. No i proszę bardzo, jak łatwo e, wbił pod kosz, zdobył punkty. No szkoda, że za to nie zaliczają się asysty, nie? Ale screen assist też daje buścik tutaj do punktów, do oceny. No zobaczcie, jak LeBron w tym spotkaniu w pierwszej połowie zero punktów i wszystkie w drugiej, dwadzieścia trzy na jego koncie. Ale to i, i tak ja jestem graczem meczu.
Couldn't agree with
I think we have to check his sanity because there's a number of better options.
Okej, a więc to jest już ostatnie, są ostatnie sekundy tego spotkania. Jeszcze tutaj dawaj piłę, jeszcze punkty, a jak, normalnie. sto trzynaście sto trzy i zakończymy ten mecz z dwudziestoma dwoma punktami, trzynastoma zbiórkami przy bardzo fajnej skuteczności. Dobra, i tak już nie oddają rzutu, a więc jest zwycięstwo nad Golden State Warriors w meczu, w którym mieliśmy się pokazać i proszę bardzo, jest też zdobyte trofeum Darial M V P, a, czyli po prostu trzeba zostać ogłoszonym M V P spotkania w My Career. pięćdziesiąt dwa procent e, ludzi to zrobiło. No i tak, kończymy meczyk, tak więc tutaj będzie dodatkowy punkt atrybutu. Shooting tylko pięćdziesiąt sześć w tym spotkaniu, no bo większość punktów spod kosza, ale za to defense aż cztery tysiące. tysiąc sześćset monet, Team Takeover jest już odblokowany, siedem tysięcy fanów. I sprawdźmy tutaj, czyli Acrobatic Layup nawet mieliśmy. Stand still mid-range shots, no niestety nie weszło. Secondary assist, są tutaj dodatkowe punkty. Był blok trzynaście zbiórek, aż tysiąc siedemset i well defended plays razy trzy. No i oczywiście zostajemy zaproszeni na wywiad po meczu jako player of the game.
Thank you.
The two K Sports postgame show.
Hey again, everybody. Ernie Johnson. I got Shaq here. I got Kenny.
Hey, it's Shaq. Great job locking down the W. I saw all roads going through you on the offensive end. You smell barbecue chicken or what?
Honestly, big fella, I'm getting that chicken with the blue cheese. But you know it's all the same. <laughs> I'm just happy to get out and get the win. I thought we did a great job of creating mismatches, exploiting switches. The timing of our plays was on point. But really, we maximized what we did well as a group.
Man, barbecue chicken and blue cheese? Gotta try that combination.
And thanks for...
Hey, great win, fellas. Great win. Good game, good game. Hey, let me get that shoe. Let me get that shoe for my kid. Come on, man. Let me get a picture. Hey.
Hey, over here.
Hey, yeah, yeah, yeah. Over here, over here.
Hey, Che.
Hey.
I got a request from Hank and the Hornet. You good to go?
Yeah.
Great.
I kolejny wywiad, tym razem będzie dla radia. Wtedy mieliśmy wywiad dla samego Shaqa O'Neala.
Che, welcome in. You're on with Hank and the Hornet.
Get real or get stung.
Yeah, how you doing today, buddy?
Hey, I'm good, man.
Awesome. So I want to ask by uh, asking about your growth as a player. You have come a long way since the beginning of the season. Uh, I'm just wondering who's most responsible for that?
Hey, that's a good question, man. I'm gonna have to go with Coach.
Okay, why is that?
Because, man, you know, the level of faith he has in me as a player, it allows me to do my thing.
That's all it takes? Faith? Man, I keep believing I'm gonna win the lottery, but I am rolling snake eyes, buddy. No <laughs> dice.
I mean, what else you want me to say?
<laughs> We don't want you to say anything, Che. We're just asking questions, man.
It doesn't sound like you're asking a question. Hey, what, what is that?
Looks like we got some beef brewing!
No, man, look, it's, it's no beef, man. I'm just saying, you know, Coach really helped me out. So I don't have any beef with you two. <laughs>
Uh, of course not, Che. Just ignore him, okay? He's not housebroken.
Uh, I got you.
Well, unfortunately, that's all the time we got with Che. So, Che, thanks so much for joining us. A real pleasure, as always.
Hey, for sure, man. Thanks for having me. I appreciate you guys.
Watch what you say, Che. Come on.
What you talking about, man? Man, y'all tripping, man. You right. My bad. My bad. I'll take it back next time.
No, wszyscy są nie za bardzo zadowoleni z tego, co Che powiedział w swoim wywiadzie, ale trudno. No ja już jestem po dosyć długich i owocnych e, treningach, tak więc możemy przejść już do kolejnego meczu, a więc przeciwnikiem będzie Sacramento Kings. My w tym momencie czwarte miejsce na zachodzie, e, Kings trzynaste, cztery sześć u nich, e, no i tak, punktów dużo więcej zdobywają, zbiórki podobnie, asysty podobnie, przechwyty dużo więcej i straty podobnie. Zaczynamy.
Sports pregame show.
Tonight, it'll be the Sacramento Kings up against the Los Angeles Lakers. And for Los Angeles, playing above five hundred in the last few weeks, not bad. They'd like to do better. We'll see if they can add a win tonight.
I pierwszy skład Kingsów: De'Aaron Fox, Buddy Hield, Harrison Barnes, Marvin Bagley trzeci, Dewayne Dedmon. I po raz pierwszy lądujemy na parkiecie przy niecałych pięciu minutach i prowadzimy pięcioma punktami.
Dobra, pierwsza zbióreczka na koncie. Może będzie jeszcze asysta do tego. Caldwell Pope. Rzucaj za dwa. Nie trafia. Cousins jeszcze tam walczy pod koszem. Cousins, dobrze. No i mamy ostatnie dziesięć sekund pierwszej kwarty, a więc w tej pierwszej fazie gry za dużo się nie pokazaliśmy, tylko jedna zbiórka, może druga? Nie będzie, Cousins tam lepiej ustawiony. No ale e, najważniejsze, że drużyna prowadzi dwadzieścia dziewięć dwadzieścia jeden.
Team on the rise, and they're earning respect.
Ale zablokowany, jaka czapa na Arizie. Dobra, dawaj fast break Caruso. Zrzuca trójkę. Niecelnie, ale nie ma zbiórki ofensywnej. Aj, aj, aj.
He plays
Set. He's gonna rely more and more on that ability to shoot the ball and to still make plays so that he's still in the N B A.
Dobra, jest druga zbióreczka. No i mamy kontrę, Caldwell Pope, dawaj, dobrze ci idzie. Uwaga, rzut. Niecelnie, jeszcze Cousins zbiera. Cousins rzuca, dobra, dobitka. I ostatnie cztery sekundy tego spotkania, uwaga, Bogdanowicz tam kryty przez Caldwella Pope'a, no i prowadzimy w tym meczu sześcioma punktami. A nasz A-Train spisuje się jak na razie fatalnie, nie oddał żadnego rzutu, tylko dwie zbiórki i jeden faul. Dobra, trzecia zbióreczka, znów Caldwell Pope tam dobrze wychodzi do kontry. Caldwell rzuca, niecelnie, McGee, dobra, siedzi. Zobaczcie, jaka już przewaga, pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery, a A-Train dalej bez punktu. Czwarta zbióreczka, tam po bloku McGee'ego. Dudley, dawaj, dawaj, trafiaj. Tak jest, dobra, pierwsza asysta w tym meczu. Aj, faul tutaj, no myślałem, że jednak będzie czysto, że będzie blok, no nie udało się w tej akcji defensywnej. Jest zbiórka ofensywna, dobitka z faulem, tylko rzuty osobiste. Pierwsza zbiórka ofensywna w tym meczu. I pierwsze punkty. Dobra.
With that player, you hate to see him give up situation.
Trójeczka, niepilnowany, siedzi, oh yeah! sto procent rzutów za trzy. Ależ pięknie, LeBron mi tutaj podał. E, Bjelica poszedł, e, wspomóc swojego kolegę na Jamesie, a zostawił mnie wolnego. No i dobrze, już siedem punktów. siedem przecinek trzy sekundy do końca trzeciej kwarty. Zobaczmy, co wymyśli Sacramento. Przegrywają dwudziestoma dwoma punktami. Aj, próbowałem tam pomóc w defensywie, ale jednak, e, De'Aaron Fox zdobył punkty. Mamy sekundę do końca. LeBron nie odda rzutu. Tak więc dwudziestoma punktami prowadzimy na koniec trzeciej kwarty.
Dobra, ósma zbiórka. W tym momencie wpadła. Zobaczmy, kto tam dobrze wychodzi. Jest Rondo. Rondo niepilnowany do Cousinsa. Cousins oddaje rzut niecelnie. Jeszcze zbiórka ofensywna. Bez faulu, ale też bez punktów. Cholera. Powalczymy tutaj troszkę pod koszem. Uwaga, jest zwód. Jeden, drugi perfect release. Dobra, dziewięć punktów, dziewięć zbiórek. Jeszcze może wycisnę z tego double-double. A tutaj w, w rookich szóste miejsce pod względem punktów, ósme pod względem asyst i osiemnaste pod względem przechwytów. I z faulem tutaj dobrze wykorzystałem to, że mój przeciwnik wyskoczył przy tej pompce, tak więc rzuty osobiste, no i szansa na dwucyfrowy wynik punktowy. Siedzi, dobra, jest dyszka. I jedenaście, jeszcze jedna zbiórka i będzie git. I jest dziesiąta zbiórka, dobra, jeszcze udało się double-double z tego zrobić. I sam teraz do końca, sam, uwaga, z layupem, siedzi, dobrze. No i ostatnie sekundy już tego spotkania, tak więc tutaj nie będziemy oddawali rzutu. osiemdziesiąt pięć sto osiem i blowout na Sacramento Kings na własnym parkiecie w Los Angeles w Staples Center. Tak więc jest zwycięstwo i początek tego meczu nie był dobry w wykonaniu A-Traina, ale już druga połowa zdecydowanie lepsza. trzynaście punktów, dziesięć zbiórek, jedna asysta, nie jest źle naprawdę. No więc sporo też dodatkowych punktów do badge'y. Kolejne około tysiąc trzysta monet, cztery, niecałe pięć tysięcy fanów i dziewięćdziesiąt osiem procent chemii, tak więc coś tam nam spadło, ten jeden procent. No i zobaczmy, standstill midrange shots zero na jeden, ale była trójka. Asysty, blok, picks dodge, dziesięć zbiórek, well defended plays, elegancko.
Looking good out there. Hey, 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 let me get a picture. Hey, high five. Come on. Good job, guys. Come on. Hey, hey, man. Hey. All right, let me get a picture, though. Yeah, yeah, yeah. Come on.
How we feeling, Che?
I'm good, Coach. Can't complain.
All right, so look, we like what we've seen out of you the past few games. Attention to detail, execution strong, and your motor's up.
I appreciate that, Coach. Thank you.
You're impressing on every level of the organization. All right, head down, keep working.
No doubt.
Oh yeah, dostaliśmy pochwałę od samego coacha, od trenera, tak więc no, czyżbym mógł się spodziewać niedługo pierwszej piątki? Okej, zobaczmy statystyki, jak to wygląda. A więc My Minutes zobaczmy, czyli jesteśmy on fire, dwadzieścia cztery minuty, czyli już jesteśmy six manem w tym momencie. Wyprzedziliśmy Cousinsa, wyprzedziliśmy McGee'ego i Dwight Howard, czyli będzie pięć centrów, jak Davis wróci. <laughs> No grubo, ale na razie to działa dobrze, mamy sporo wygranych spotkań, tak więc nie jest źle. My Stats, zobaczmy w tym sezonie na razie, czyli nasze średnie punktów to trzynaście kropka siedem, zbiórek osiem jeden, asyst niecałe dwa, przechwyty zero trzy i bloków pół na mecz. Skuteczność z gry czterdzieści niecałe pięć procent, to jest naprawdę spoko, trójki dwadzieścia osiem procent i rzuty osobiste osiemdziesiąt dziewięć procent. Season high punktów dwadzieścia dwa, średnia ocena to już jest B plus. E, I co tu jeszcze możemy zobaczyć? E, Season Highs, Awards, dobra, no to tyle. Ok, nie będziemy robić w sumie w każdym odcinku takich podsumowań, tak więc myślę, że po prostu w tym momencie zakończymy to spotkanie. Jeszcze zobaczmy tylko, gdzie jesteśmy w lidze, a więc Lakersi na trzecim miejscu w konferencji, Nuggets jak lecą, dziesięć zwycięstw, jedna porażka, Clippersi, Lakersi, Rockets, Warriors. No dobrze, Lakersi na trzecim miejscu i z tą wiadomością będę się z wami żegnał, tak więc wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się, siemano!